Masz szczęście, że masz w swoim życiu kobietę koziorożca, ponieważ osoby urodzone pod tym znakiem są uważane za najmądrzejsze w horoskopie. Dlatego możesz się od niej wiele nauczyć. Obejrzyj ten film do końca i odkryj 15 sekretów osobowości kobiety koziorożca, których być może do tej pory nie znałeś. Myśli praktycznie. To pozwala jej spokojnie rozwiązać nawet najtrudniejsze zadania, przed którymi inni skapitulują. Jej rozwiązania działają nawet przy minimalnych zasobach i bez pomocy z zewnątrz. Jest cierpliwa i zdyscyplinowana. Kobieta koziorożec wie, że wielkich rzeczy nie da się łatwo i szybko zrobić. Dlatego zawsze jest gotowa na długie wyścigi. Rozpracuje cię w dwóch krokach i trzech ruchach. Ma niesamowitą intuicję i czyta myśli i uczucia innych ludzi. Umiejętnie rozszyfrowuje ich emocje i potrafi natychmiast wykryć kłamstwa. Kiedy jest zła, potrafi być okrutna. Wiedz, że chociaż przez większość czasu kobieta koziorożec jest spokojną i zrównoważoną, wystarczy ją rozgniewać, aby w jednej chwili stała się okrutna. Nie przekroczy granicy i nie będzie uciekać się do przemocy fizycznej, ale możesz być pewny, że swoim słownictwem na pewno postawi cię na właściwym miejscu. Jest bardzo ambitna. Nie liczy na los i nie czeka na mannę z nieba, tylko zakasuje rękawy i zabiera się do pracy. I miej pewność, że żadna przeszkoda jej nie odstraszy, a wręcz przeciwnie, jeszcze bardziej ją zmotywuje. Uwierz mi, nie musisz jej przeszkadzać, jeśli coś knuje. Ten uroczy mały róg koziorożca natychmiast przeniesie cię na bok. Jest osobą godną zaufania. Kobieta koziorożec nigdy nie zawodzi, kiedy podejmuje zobowiązanie. Jeśli coś obiecuje, zawsze dotrzymuje słowa. Ale wiedz, że kobieta koziorożec oczekuje od ciebie takiego samego traktowania. Czy jesteś gotów sprostać tym oczekiwaniom? Nie wyciąga pochopnych wniosków i dokładnie analizuje dowody. Nie znosi plotek. Interesują ją tylko fakty. Jest urodzonym sceptykiem, więc nawet nie próbuj jej oszukiwać ani okłamywać. Kobieta koziorożec nie wierzy we wszystko, co słyszy, więc przygotuj się na dostarczenie solidnych dowodów, jeśli chcesz ją o czymś przekonać. Nie lubi czekać. Jest niesamowicie wydajna i niezwykle zorganizowana, dlatego nie toleruje marnowania czasu i nie toleruje spóźniania się. Może to spowodować poważne podrażnienie, jeśli spróbujesz odwrócić jej uwagę różnymi drobiazgami. Jeśli została zdradzona, nie zapomina i nie wybacza. Wcale ci nie zazdroszczę, kolego, żebyś ją wkurzył. Wiedz, że kobieta koziorożec nie jest jedną z tych osób, które zapominają o wszystkim. Jeśli nadużyjesz jej zaufania lub ją oszukasz, upewnij się, że na zawsze wykluczy cię ze swojego życia, bez żalu i nostalgii.
Ma wysokie standardy. Możesz pomyśleć, że czasami jest kapryśna lub pretensjonalna. W rzeczywistości kobieta koziorożec ma po prostu wysokie standardy. Dla każdego. A to oznacza to samo, że zawsze chce być najlepsza, zarówno zawodowo, jak i osobiście. Jest mądra i bardzo rozważna. Podczas gdy ani jeden genialny pomysł nie przyjdzie ci do głowy, kobieta koziorożec zawsze będzie kilka kroków przed tobą. Ponadto nigdy nie podejmie głupiej decyzji, której później będzie żałować. Wiesz dlaczego? Ponieważ wcześniej rozważy zalety i wady. Daje dobrą radę. Jej praktyczny charakter i umiejętność rozwiązywania niemal każdego problemu pozwala jej na obiektywną ocenę sytuacji i udzielenie niezwykle przydatnych rad. Co robić, a czego nie. Posłuchaj ich, ona cię nie zawiedzie. Jest uparta. Masz niewielkie szanse na przekonanie jej, by poszła w inną stronę niż chciała i planowała. Ma poczucie humoru. Co zaskakujące, pod przykrywką powściągliwej i rozważnej osoby kobieta koziorożec ma wspaniałe poczucie humoru. Potrafi zaskoczyć cię żartami i szczęśliwymi chwilami, kiedy najbardziej potrzebujesz dawki optymizmu. Jest wierna. Wiedz, że kobieta koziorożec bardzo poważnie podchodzi do swoich zobowiązań w związku i zawsze chroni swoją miłość i walczy o nią. Teraz wiesz więcej o osobowości kobiet koziorożca i lepiej rozumiesz jej zachowanie. Jeśli ten film był dla ciebie przydatny, oceń go, poleć znajomym i napisz swoje wrażenia w komentarzach.